Hejka widzowie, to znowu ja, ze mną jest Antek. Przywitajcie.
Hej, widzowie!
No. Jak widzicie, znowu MeepCity, ale dzisiaj będziemy ulepszać sobie domki. A więc teraz porobimy kilka tam zamówień.
A będą też, ale będą też ogólnie stroje w tym odcinku, e, bo już e, mieliśmy to zaplanowane, jakby ja tak powiedziałem, jakby napisałam do Oli, tak jakby chciałem nagrać odcinek, no to nagrywamy i
Powiem teraz to teraz wymyślę. Ja o tym nie wiedziałam.
że będzie ulepszenie domku, no, czyli takie trochę zbieranie też pieniędzy, no i plus stroje, plus stroje.
No. A więc teraz ja będę dawać jakiś dla Sonaj. Dostawa dla Sonaj. Idziemy do niej na chatę.
A ja też będę właśnie e, nagrywać też na mój kanał.
Idę, idę do niej. Ej, ja muszę przejrzeć jej dom, bo ona ma taki dom co Antek. Dobra, fajny masz dom, babsztylu.
Ola, pomóż.
Hmm.
Dobra, trzy, dwa, jeden, na trzy, dwa, jeden, e, ten, tracie moje nagrywanie.
Dziękuję.
Trzy, dwa, jeden. A ja sobie dzisiaj nagrywam z Olą, Olą odcinek na MeepCity.
Hejka! No, Antek teraz też nagrywa, a więc...
Też pomóż.
O, masz. A, to teraz, gdy ja jestem zajęta.
Dziękuję, Ola. No dziękuję. Ola, dziękuję. No dziękuję.
Dobrze.
Że tam zrobiłaś mi.
Dobrze.
I nawet to.
Sio. Dobra, widzowie. Jak widzicie, teraz czekamy, a więc wam pokażę za chwilę, jak już,
Cześć!
jak już to zrobimy.
Ja też
Jak już zarobimy te potrzebujące pieniądze, a więc widzimy się za chwilkę. No. Dobra, widzowie, jak widzicie, jesteśmy już, e, mamy dostawę dla jakiejś tam love bez E.
robimy drugie zamówienie.
Dobra. Ona ma, ej, ona ma fajną chatę. Ona ma taką co Antek. Czemu ja teraz mam dostawy? Tak, dla takich ludzi ja z domem takim, jaki ma, ma Antek. No weźcie ludzie. Wytłumaczcie mi to. Playground.
Nie gadajcie, że odrzuciła zamówienie. Kobieto, to najpierw trzeba zaczekać i się dowiedzieć, jakiej masz dostawę. O. Dobra, za chwilę wam pokażę następną moją dostawę, widzowie.
A ja
No widzowie, powiem wam to, jak weźmiecie sobie random customer, no to wam będzie takie coś, że że osoba będzie stała. To? No, ona będzie stała sobie. A więc, a co tutaj jest napisane? Mi? Aha. Okej, babo, nie wiem, o co ci chodzi. Co jest z tobą nie tak?
się czułem.
Dobra, teraz widzimy się z, przy następnym zamówieniu.
Eee, widzowie, to wy trochę widzicie.
Dobra, po, dobra widzowie, postanowiłam, że w tym momencie odpalę wam kamerę i pokażę tutaj, co się dzieje. I zobaczcie, e, u mnie tylko dwie osoby. O, i mam już e, dostawę. A więc lecimy z tą dostawą. Ciekawe, czy będzie tak jak przed...
Widzowie, ja teraz wam chcę,
O, dwie... E, dostawy przed tym, to była.
mam tylko jedną dostawę i potem i jeszcze i potem, i potem dopiero do was wrócę, żeby nie było o takie dźwięki dla was na nagrywki.
Pan Kokosek. Jak macie tego kokos, tego stwora z tym kokosem, no to
No i no.
widzowie, ja wam powiem takie coś, co ja z moją siostrą wymyśliłam. Jak jest ten taki zwierzaczek, pecik, z tym kokosem na głowie, to ja mówię na niego pan Kokosek. No, on jest taki jak pan Kokosek dla mnie.
Co się z nim stało? Dobry jest.
Dobra, widzimy się za chwilę znowu.
Jest.
Widzowie, jestem następna na linii. Widzicie? You are next in line. Dobra, bierzemy randomowego gostka. Jeśli to ty, to zasubskrybuj. No. Nie zmuszam, ale zachęcam, żebyś się był na bieżąco była. No. Ale typek sobie wygląda.
Dobra, no to się widzimy za chwilkę. Dobra, widzowie, wiem, że to będzie jakiś dziwny odcinek, w którym będzie co chwilę jakaś przerwa. Ale tu chodzi o zarobienie hajsu, a później pod koniec będzie taki, taka długa część. Mamy dla jakiejś... Jezu, muszę zakryć tą nazwę prędzej.
Co to?
Podłoga Roblox. No ja. Ona to mądra. Masz i mi nie marudź. Dzięki za sześćdziesiąt złotych. Dobra, ładnie pani. dwadzieścia osób. No widzowie. Jest tak, że mnie się pamięć na telefonie skończyła, więc teraz będziemy pracować jako kucharz. Bo, bo ja nie wiem, ile ja tam zarobię na tamtym. Na tym to ja mam jakieś szybkie, to jest ten szybkie jakieś zamówienia.
Um, wróciłem tej przerwy i już mam w miarę dużo pieniążków.
Dobra, widzowie, jest taki problem.
Może być lepiej, ale też może być nie być.
Widzowie, mam pomysł. Widzowie, um, ja mam taki pomysł teraz, że ja tylko zrobię tą dostawę i, i lecę na...
Nie być też lepiej. Może
Znaczy nie dostawę, tylko zrobię to zamówienie i lecę na dostawę.
Ola, Ola,
No.
my, my musimy sobie ustalić jakiś cel naszych odcinków ogólnie, co nie?
No. Ten odcinek...
Oh my god, znowu widzę mój domek piękny.
Ej, ja jestem ciekawa, czy ten odcinek też będzie trwał e, jakieś pięć minut. Dobra, widzowie, za chwilę się widzimy, jak będę do, dawać dostawę. Bye. Dobra, widzowie, teraz lecimy z następnym zamówieniem. Tak biegiem, biegiem. Dla Dasha chyba Roblox. Jeśli tutaj jest Roblox napisane. Ja tam nie wiem. Ja nie umiem ich czytać ników. Ja umiem przeczytać mój. No, witam. Ja proszę pizza. A ja stąd spadam. Bye. Dziękuję, konnichiwa. Dobra, dobra. Widzowie, widzimy się za chwilę. Więc bajo. Dobra, widzowie, jest tak,
Jest, jest,
że
Chodź.
Że... Gdzie ja jestem? Widzowie. Gdzie mnie, gdzie mnie teleportowało? Nie no, gadacie jaja. Dobra, nie, nie gadacie jaja. Jest dobrze. Tu ja mam teraz iść przez pół świata? No i ja właśnie nie cierpię takich dostaw. To są zawsze moje najgorsze dostawy. Mam iść przez pół świata, żeby dać dostawę jedną. Hmm. Tutaj? Tu, tutaj? Pizza. Pizza here. No Jezu, ja i ja mam tutaj tak siedzieć. Dobra, proszę. Proszę, masz pizzę i...
Tak?
I nie, więcej mi nie dawać takich zamówień.
Trzy tysiaki.
Dobra, za chwilę się widzimy znowu, widzowie, a więc widzimy się za chwilę.
Oczywiście w MeepCity.
Wiem, że się powtórzyłam, a więc znowu się powtórzę. Widzimy się za chwileczkę, widzowie.
Pięknie to jest.
Dobra, wróciłam, widzowie, a więc nie wiem, czy znowu będzie musical mój.
Jestem chyba od roku. No. To że się osiągnąć.
Czerwonego padają do wody. Powiadają ludzie, że nie ma.
No to jest dalej jest mój początek kanału.
No.
No i to ale naprawdę nie wierzyłem, że mogę osiągnąć
W pół minuty udało mi się to zrobić.
tyle subów, jak widać na moim kanale.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Ostatnio jako, że
Dobra, widzowie, mamy teraz na random osobę.
właśnie właśnie za super na kanał, no i chciałbym dalej prowadzić kanał e, i stworzyć e, nowy, kolejny, ale tylko od blindbacków.
Więcej. Kindy. Kindy.
No i akurat mnie wywaliło, nie wiem czemu.
Dobra.
Um, ale naprawdę, podziękowania się naprawdę należą z całego serducha.
Macie podziękowania u mnie na kanale.
Bo wiecie, to
Odcinek wcześniej. Dobra, jeśli ja to znowu w pół minuty zrobiłam, a więc widzimy się za chwilę.
znajomych, to linka musicie dać.
Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy teraz dostawy dla tej tej Love Mel. Czemu ludzie mają takie chińskie nazwy?
Um,
Ja mam jakąś polską. Nie, że obrażam was, ale ja nie umiem czytać waszych nazw.
pokażę wam akurat tutaj outfity moje.
Ja umiem tylko napisać.
Ja napisać napiszę. Na kartce. Albo na ścianie, ale ja, że mam to czytać.
E, super outfit i fajniutki skin, no to, no to są takie skiny, których polega moja droga do MeepCity.
Nie no, moje najgorsze nie... Ja nie cierpię tych dostaw, że ja mam iść przez pół świata. Po jedno. Żeby zrobić jedno zamówienie, ludzie.
Trochę poznałem MeepCity wtedy, ale już dawno w to grałem.
Te pół świata to wy wiecie, ile to jest u mnie.
No i to nie był, to nie był po prostu mój pierwszy raz.
O, tam tego czerwonego zamczyska, okej. Ja mam do, na to kilka minut.
Odkąd miałem te skiny, bo akurat śmieszna sprawa, akurat śmieszna sprawa, dlatego że wtedy nie było moich ulubionych włosów, które są normalnie piękne, które mam też na, na sobie na skinie, na, na Roblox, w Robloxie.
O, moja chata. Moje dziewczyny. Tak, to moje, moja chaciuś.
No i po prostu tak się stało, a teraz te włosy wróciły, ale chcę mieć te skiny na pamiątkę.
Ja mam na sobie moje ulubione włosy.
Jak chcecie,
Czekajcie, widzowie, czy tam był przez cały czas teleport? Dobra, nie wiem, no widzimy się za chwilę.
bo, bo to kilka i może nie przejść, tylko będzie
Dobra, widzowie, jak widzicie, teraz mamy jakiegoś Oryx. Jakiegoś Oryx teraz mamy. A jak dołączycie na naszą grupę starą Sweet Little Bumblebee z pszczółką, to ja będę musiała tam znowu wysłać link do tej grupy. Do nowej grupy, na której, no wiecie, więcej się dzieje. Człowieku, jak ty się obroniłeś z tą chatą? Ty chcesz tej pizzy, czy nie chcesz?
i możecie wbijać, uwaga, widzowie, e, widzowie Arbuzik, widzowie Oli, jest info, dlatego że, i mówię to też dla moich, do moich widzów, że jak Ola wstawi link do nowego serweru, serwera e, Little Bumblebee, to możecie od razu wziąć udział w moim konkursie, który teraz trwa, trwa,
Bo naprawdę. No, to się zrobi za kilka minut.
ale tylko jeśli macie jakiś gotowy rysunek właśnie e, na ten event. Co prawda nie można już e, malować, bo ta linia malowania jest już zamknięta ostatecznie, ale można przesyłać. A jeśli ktoś ma, to, e, a jeśli ktoś ma takie fajne właśnie e, obrazki, rysunki ze znakami drogowymi, to możecie przesyłać na tą grupkę.
Dobra, teleportuj mnie do typa. Mhm.
I konkursu odbędą się listopada e, ten konkurs na, na serwerze Citizen Bumblebee.
Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę przy następnym odcinku. Antek niech tam sobie dali swoje te gada.
No.
A ja tutaj e, już e, idę na, na następne zamówienie. A więc widzimy się za chwileczkę. Dobra, widzowie, jak wiecie, e, u Antka będzie więcej gadania. No. A u mnie e, teraz mamy nową grupę, którą, na którą zmienię nazwę i zmienię ikonę. I się teraz zastanawiam nad nazwą arbuzowo. No nie wiem, wpadłam na taki piękny pomysł. Okej. Jest źle. Jeśli bym miała dostęp do mojego domu, to bym przeżyła. Ups, sorry chłopie. Dobra, widzowie, za chwilę się, się zobaczymy, jak będziemy już pod tym domem. Dobra, widzowie, ja tak postanowiłam, że robię tą ostatnią dostawę i lecę, e, będę nagrywać, e, kończę ten odcinek, robię tą ostatnią dostawę, kończę odcinek. E, I no i wiecie. I będzie w drugiej części dopiero dekorowanie. A więc no Jezu, ludzie, nie piszcie mi teraz. Dobra, a więc widzimy się za chwilę, jak będzie dostawa. Dobra, widzowie, jak mówiłam, że w drugiej części będzie właśnie dokończenie ten dekorowanie. To teraz e, robimy właśnie tą ostatnią dostawę. Proszę, nie teraz, ludzie. Ludzie. Tylko się przeżegnać. E, mogę dostać teleporta teraz? Bo ja nie chcę latać przez pół świata, żeby do, dostarczyć jedno zamówienie. O, dobra, ktoś też musi lecieć przez pół świata. Współczuję dla tych wszystkich, nie, którzy mają takie dostawy. Ciekawe, ile ten odcinek będzie trwał.
Dobra, widzowie. Dziękuję. Dobra, przy, przyłaź tutaj, dopiero. Dobra. No to ja mogę już kończyć ten odcinek. E, widzimy się w następnym odcinku, w drugiej części, a więc... No, widzimy się w następnej części. Papatki, kończę odcinek, a więc pa pa!